Tu Tuba Skargi, tu Tuba Skargi. Witajcie drodzy uczniowie Jezuickiego Centrum Edukacji i wszyscy miłośnicy naszej tuby. Dzisiejsze wydanie to nie tylko Tuba Skargi, ale też inauguracja nowego, byśmy powiedzieli, programu, to znaczy Ambony Skargi. Ambona Skargi to taki mebel, który powstał z myślą o wszystkich uczniach J C E, po to, aby na swoich zajęciach z retoryki, filozofii mogli kształcić umiejętności publicznych przemówień. Ambona jest wyjątkowym meblem, która może służyć zarówno uczniom młodszym, jak i starszym, po to, abyśmy tych praktycznych umiejętności przemówień nabywali. Wiem, że stęskniliście się już trochę za tubą Skargi i myślimy o tym, jak reaktywować ją na naszym profilu facebookowym. Jako społeczność ufam, że z czasem stworzymy zespół medialny, który będzie, który tworzyć będą uczniowie J C E, korespondenci poszczególnych klas i będzie to dla nas okazja, aby dzielić się najważniejszymi informacjami na tubie Skargi bądź też z ambony Skargi. Dlatego myślę, że już niebawem rozpoczniemy kolejny cykl J C E News, Ambona Skargi bądź Tuba Skargi w różnych wymiarach, których autorami i bohaterami przede wszystkim będą uczniowie J C E. Zapraszamy do współpracy i do usłyszenia i zobaczenia na tubie, tudzież ambonie Skargi. Hmm.